Mamy dzisiaj przyjemność spotkać się tutaj z uczniami szkół gminy Rawicz, w związku z tym, że bardzo aktywnie uczestniczą w programach Mleko w szkole, Owoce w szkole, czyli w programach, które mają na celu kształtowanie zdrowych nawyków żywieniowych. Przedstawię tutaj po kolei naszych mistrzów. Naszą taką największą gwiazdą biegów narciarskich, mistrz świata 78 roku na dystansie 15 km, uczestnik Igrzysk Olimpijskich, wielokrotny mistrz Polski, pan Józef Łuszczek. Jest z nami wasz rówieśnik, a może i jeden z mniejszych tutaj uczestników spotkania, jest Mikołaj Serwatowicz. Gorąco witamy Mikołaja.
Te predyspozycje w połączeniu z gigantyczną pracą.
Uprawiać sport każdy powinien. Żaden zwolnień na WF-ie. O, tutaj bardzo dobrze. No może coś z was będzie. I pomyślałem, wszyscy rówieśnicy na tych patykach tam, takie widzicie patyczki przy tych skokówkach. Biegali na tym. No ale ja jeździć na nartach umiałem, ale skokówki szerokie, a biegówki widzicie jakie patyczki. I się przewracałem po prostu. To dostać się do kadry juniorów. No tym juniorem długo też nie byłem, bo późno zacząłem. Dostałem się. No to zdobyć medal. No zdobyłem. No, tych 37 zł medal Mistrzostw Polski, no to trochę więcej, bo...
No i zdążyłem. Wygrał, pisze Polska na pierwszym miejscu, Józef Łuszczek. O, sobie myślę, to chyba wygrałem. Jeszcze nie wiem, bo jeszcze paru zawodników za mną jest, ale ci najgroźniejsi byli przede mną. Później była taka.